Drogie samochody kupujemy wtedy, kiedy chcemy wydać górę pieniędzy na coś niepowtarzalnego. Najczęściej chcemy auta ponadprzeciętnie dobrego, wygodnego albo stylistycznie genialnego. Możemy też chcieć specjalnie podenerwować sąsiadów świeżym nabytkiem. Nasze zachcianki na tym polu możemy więc wyliczać w nieskończoność, czyli z angielska w infinity. Tak nazwane auto, dziś ujeżdżane, jest diablo drogie. trzysta czterdzieści parę tysięcy za model F X pięćdziesiąt S to pieniądze wydane w sposób jak najbardziej bezsensowny. Jeszcze nigdy nie udało nam się oceniać samochodu, który nie jest wart nawet połowy swej wartości. Zacznijmy od tego, że wóz powstał po to, żeby dołożyć Mercedesowi, Porsche czy B M W, a więc Niemcom. Infiniti to ekskluzywne rozwinięcie Nissana przeznaczone dla najbogatszych Amerykanów, którym przez gardło nie przejdzie plebejska nazwa Nissan. Jankesi wiedzą, że Infiniti jest kiepskie, ale za to jest drogie i markowe, a więc trzeba to mieć. Oczywiście nie ma mowy o kiepskości w stylu na przykład Tata, bo Hindus to kosmiczna antymateria, ale gdzie w Infiniti diabeł siedzi, za chwilę wam opowiemy. Infiniti to auto zaprojektowane z myślą o gościach, którym najbardziej imponują własne muskuły. Oni nie muszą już jednak prężyć sterydów przed lustrem, bo ich metalowe odpowiedniki tkwią między innymi na masce zakupionej bryki. Infiniti zaprojektowano jednak w ramach klasycznych założeń dla klasy średniej. Wielki muskuł ma za to ogromny V osiem silnik, czteronapęd, trochę komfortu i to wszystko. Osiem pięciolitrowych ciągle głodnych garów siorbie trzydzieści pięć litrów paliwa przy stu trzydziestu na godzinę i to na początek. W tych warunkach wygar musi być przyzwoity i rzeczywiście przyspieszenie niemal kosmiczne, dwie tony w sześć sekund do setki z prawie czterystu koni. Teraz jednak zachodzimy maszynę od tyłu i zaglądamy pod ogon. Elektryczna klapa kufra do góry i przed nami schowek na walizeczki, malutkie. Czyli wakacje z plecakiem, może dwoma. Przeskakujemy teraz na tylne fotele, a tu, a tu nawet Kia Sportage bije na głowę wygodą. Pomimo skór, wentylacji, perforacji czy podgrzewania, tu jest niewygodnie. Teraz jeszcze skok przez kolejne oparcia i za żadne skarby nie damy trzystu czterdziestu tysięcy za fotele z twarde jak końskie siodło skóry i za ogólną ciasnotę. Oczywiście względy bezpieczeństwa bezwarunkowo zachowane. Są kurtyny boczne, które zabierają masę miejsca, łukowo profilowany sufit, nawet jest ergonomiczny kokpit, żeby było bliżej do przełączników. Tak, to wszystko trzeba było zamontować do drogiego suwa, ale nie kosztem pasażerów. Konkurencyjni, na przykład Niemcy, potrafią gospodarować przestrzenią pasażerską w tej klasie. Im to wychodzi. Jak widać, amerykańscy odbiorcy japońskiego Infiniti to masochiści i im klaustrofobia nie straszna.
Żeby było śmiesznie, to kierownica kręci się tak, jakby wspomaganie nie istniało. Po stu kilometrach w multidrogiej furze ręce odpadają, a właściwie opadają, choć trening czyni mistrza, w tym wypadku Pudzianowskiego. Ręczne przetaczanie wagonów po rocznym kierowaniu Infiniti to pestka. Gorzej jednak, gdy w trakcie tych treningów zechcemy poczuć precyzję układu kierowniczego i zaplanować tor jazdy, cokolwiek to w tym samochodzie znaczy. Dlaczego? No, opony o rzeczywistej szerokości dwudziestu siedmiu centymetrów to przeszkoda numer jeden. Przeszkodą numer dwa jest przekładnia kierownicza przeszczepiona z Jelcza. Zaletą za to dla koneserów jest wrażenie powożenia Hummerem. Japończyk wspaniale imituje rozjuszonego, niekierowalnego buchaja, a jeśli ktoś bywał czołgistą, to podobieństwa do T pięć piątki są zaskakujące. Na upartego można też wyskoczyć szklaną górą od sufitu. Nie chcemy jednak kopać leżącego, choć w tym wypadku się należy, ale porównań czołgowych tu nie koniec. Na niewielkich wertepach rumor w Infiniti od strony tylnego zawieszenia jest ogromny. Nie pomaga tu nawet wyłączenie funkcji sportowego zawieszenia. Auto dudni, podskakuje, a wszystko naraz detonuje. Wśród tych wszystkich dźwięków brakuje jednak najważniejszego. Ośmiocylindrowa fałka nie burczy jak ośmiocylindrowa fałka. Powarkuje swym litrażem, ale poezji basowego dźwięku nikt jej nie nauczył. Gdyby gulgotanie wolnossącego potwora miało amerykański akcent, moglibyśmy zapomnieć o ogromie wad. Gang spalanego w ilościach wiadrowych paliwa to jedyny czynnik uniewinniający od reszty zarzutów. Niestety, Infiniti nie ma się czym bronić. Jego gang nie istnieje, ten jedyny obrońca nie ma głosu. Wyrok zatem może być tylko jeden. Przewidujemy dożywocie w salonie.